Czy to było zamierzone? Bo Dzień Świra jest ogólnie, to jest dramat, ale on śmieszy, prawda? Te wszystkie sytuacje, no po prostu śmieszy. A jak gdy ja oglądałem Wszyscy jesteśmy Chrystusami, mnie tam nic nie śmieszyło. To było po prostu, no tragedia. Czy to było zamierzone, czy to po prostu tak wyszło?
No ależ oczywiście, chcę panu powiedzieć, że reżyser w tym filmie i scenarzysta w jednej osobie rozprawia się i w jakimś sensie uprawia terapię, opowiadając o tym, co go dotknęło w życiu.
Było zamierzone?
Czyni to dopiero w ósmym swoim filmie. W ósmym swoim filmie. Ja do tej pory nie wiedziałem o jego uzależnieniu. To było coś niesamowitego. To jest człowiek uzależniony, który dodał do tego jakiś cudzysłów sztuki oczywiście. On przecież zmontował z tego utwór, prawda, jakiś. Natomiast on jest wzorcowym przykładem DDA dla wszystkich terapeutów alkoholizmu. To jest dorosłe dziecko alkoholika. Jego ojciec był alkoholikiem. Michał ma dzisiaj problemy z narkotykami, o których większość z nas wie tutaj, prawda? To jest ta straszna sztafeta, o której on mówił wcześniej w Świrze, a ona ma także takie konsekwencje dosyć okrutne.
Czyli jakby
Natomiast dzisiaj Marek, który jest od 11 lat człowiekiem niepijącym, kiedyśmy ostatnio ze sobą rozmawiali nie tak dawno, powiedział mi, czy ty wiesz co? Jestem szczęśliwy, że nie piję. Kiedyś, jak powiedział mi to pewien terapeuta na początku mojej drogi, to chciałem mu dać w ryja, bo się tak strasznie źle czułem i powiedziałem, że takiego dnia nie przeżyję w swoim życiu. Uważałem niepicie za karę, a dzisiaj uważam to za nagrodę. Ten film jest o tym, że można walczyć z nałogiem, ale nałóg jest następstwem jakiegoś niedowładu wewnętrznego, niepogodzenia się na siebie i na otaczający świat. Więc walkę prowadzi się z różnego typu nałogami. Ten jest jednym z wielu, ale można ją wygrywać. To jest film z dobrym przesłaniem. Kiedy spotykam ludzi, którzy mi mówią, że dzięki temu filmowi zrozumieli na przykład swoich rodziców, ojca, którego kiedyś tylko skazywali na przekleństwo za to, że im zrujnował życie, po tym filmie rozumieli, jaką cenę on sam także płacił za to. I że poniekąd jest to także choroba rodzinna, społeczna, bo wszyscy w jakimś sensie jesteśmy w takim stopniu, mając człowieka uzależnionego w domu, także uzależnieni. To mogę panu zazdrościć, jeżeli nie przeżył pan dramatu tego filmu, to znaczy, że on panu nie dotyczy i to jest bardzo dobre.
nie przeżyłem. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, ostatnie pytanie, niestety będę musiał zastosować brutalną metodę. Profesor Jerzy Buzek będzie naszym następnym gościem. Jestem pewien, że jeszcze będziecie tutaj mieli mnóstwo przeżyć.
O, to fajnie.
Proszę bardzo, pani tam stoi, a potem ucinam kolejkę. Nic na to nie mogę poradzić.
Dzień dobry.
Ostatnie pytanie. Nie, już niestety, przykro mi bardzo.
Mam pytanie, czy dla pana jako aktora teatr czy telewizja? Co było ważniejsze?
No teatr zawsze, byliśmy wychowywani dla teatru, to było spotkanie z żywym człowiekiem, telewizja to jakaś kamera i domniemane miliony widzów, ale których się nie czuje. Tylko strach, że to kiedyś ktoś zmontuje i tak dalej. Przedstawienie jest zdarzeniem jednokrotnym. Nigdy nie można go powtórzyć w takiej samej formie, dlatego tak jak z winem. My jesteśmy inni, ale i państwo na widowni się zmieniacie. I to jest tak niesłychanie silny imperatyw wzajemnie na siebie działający, że każde przedstawienie, które aktorzy grają po 200 razy ten sam utwór, jest nowym przeżyciem. Za każdym razem, jak wchodziłem na scenę w Kto się boi Virginii Woolf, mówiłem do Kryśki Jandy: Kryśka, jesteśmy w Ameryce w 1952 roku. Kiwała głową, już byliśmy w innym świecie przez półtorej godziny. To było fascynujące. Fascynujący jest teatr, bo tam się wszyscy zgadzają na jego sztuczność. Księżyc jest z papieru, miecze są drewniane, ale baśń jest najdramatyczniejszym przeżyciem, największym, bo najwspanialsze rzeczy dzieją się w naszej wyobraźni, a nie doraźnie. A telewizja zajmuje się nami doraźnie. Jest o wiele mniej ciekawa.
Proszę Państwa, dostaliśmy szansę. Widzę, że 22 urodziny. No dobrze, bardzo proszę. Tam jest pan profesor, jest tu.
Czy pan profesor wrócił do Brukseli? To oznacza, że...
Witamy pana profesora.
Brawo! Dzień dobry, panie profesorze, Boże, czekamy na powiew Europy tutaj.
Będzie powiew Europy za chwilę. Jeszcze do Marka Kondrata pytanie. Pan profesor Jerzy Buzek będzie następnym gościem Akademii Sztuk Przepięknych. 22 urodziny.
Tak. Ja chciałam tylko powiedzieć, że pan Buzek już zrealizował naszą prośbę.
Tak.
Otóż moja bliska przyjaciółka ma dzisiaj 22 urodziny i zbieramy dla niej podpisy.
Rany.
I pan Buzek już się podpisał i czekam tylko na podpis pana Marka.
Wspaniale. Już to robię z radością.
Dziękuję.
Chyba od razu trzeba będzie to zrobić. Pytanie jeszcze tak, ale na razie będzie podpis. Zrobimy to w ten sposób, wyjątkowa prośba.
Kochani, korzystając, bo się robi taka atmosfera, ja już to podpisuję. Już wstajemy, robimy miejsce szanownemu gościowi. Chcę wam z całego serca podziękować, słuchajcie. Z całego serca. Nie będę wam opowiadał, jacy jesteście świetni. Macie to poczucie w sobie. Sprawiliście mi wielką radość tym zaproszeniem. Nigdy tego dnia nie zapomnę. Dziękuję wam bardzo.
Marku, ale jest prośba, pan pani koniecznie jeszcze jedno pytanie.
Bardzo proszę.
Obiecałem pytanie i to jest ostatnie
Bardzo proszę.
Jeden
pytanie. Gdzie pani tam jest? A, tu, proszę bardzo.
Ja bym chciał jeszcze taką sekundkę, żebyśmy poczekali na Jurka, już tu biegnie, żebyśmy A więc jeszcze może dwa pytania, tak.
Czekamy na Jurka, ale jeszcze jest pytanie, także spokojnie, wszystko jest w porządku.
Dobra, super. Tak chyba zmienię trochę atmosferę. Pytanie do pana, panie Marku, w sprawie
Proszę, usiądźmy. Usiądźmy.
aktualnej polskiej kinematografii. Co pan o tym sądzi? Bo tak właściwie kiedyś filmy to się tak chwaliło polskie i w ogóle, potem wszyscy mówili, że to strasznie poziom spadł i teraz niby znowu się podnosi, pomimo że Festiwal Filmów Fabularnych ocenili tak negatywnie. Co pan o tym sądzi?
Słuchajcie, sądzę, że przede wszystkim nie można, nie lubię tego, opowiadać o całej kinematografii.
A były jakieś filmy?
Nie ma takiej kinematografia amerykańska, jest potężna, robi tam 1000 filmów, na niektóre z nich można patrzeć, na niektóre nie można i tak dalej. Z nami jest tak samo. Robimy parę filmów, które są filmami masowymi z cyklu Zabili go i uciekł, albo tam, że się kochają w pięknych pomieszczeniach i tak dalej. Widownia to lubi, bo oddycha innym powietrzem, chodzi na to milionami. I są filmy ponure, które wyrażają stan ducha artysty. Wszystko to razem mieści się w jakimś obrazie naszego kraju, który nie do końca jest rzeczywisty, bo każdy artysta jest inny, co innego mu w duszy gra. Jeden by chciał naprawiać kraj, a drugi chciałby żyć w jakimś innym, kolorowym, zupełnie nieprawdziwym tak naprawdę, ale chce zrobić przyjemność ludziom, żeby odetchnęli przez 2 godziny. Trudno mi jest mówić o kinematografii, nigdy tego nie stosowałem. Ona ewoluuje w jakąś stronę. Ona zaczyna dotyczyć człowieka, ale niesłychanie delikatnie. Bez przerwy odwołuje się do przeszłości. Uwielbia korzystać z czasu przeszłego, żeby w jakiś sposób się o nim wyrazić.